Kluczem tego biznesu są ludzie i ich bezpośrednie relacje. Te projekty miały za zadanie promować przedsiębiorczość wśród młodych ludzi. I ta idea gdzieś też we mnie, we mnie wsiąkła i przeniknęła mnie. I w ten sposób zaczęłam realizować te projekty studenckie, współpracując ze sponsorami. I nagle dziewięć lat później organizuję czterdziestą edycję spotkań, gdzie łączę lubelski biznes, gdzie pomagam nawiązywać współpracę. To wszystko składa się na taki osobisty sukces i sukces całego klubu i teraz zespołu, który stoi za tym klubem. Tak naprawdę geneza sięga jeszcze mojej działalności studenckiej, kiedy to poszukiwałam swojego miejsca jako młoda ekonomistka, która zaczęła um, dzienne studia na U M C S, zaczęłam działać w organizacjach studenckich, zaczęłam odkrywać taki trochę pomysł też na siebie. Przy końcu moich studiów zapytałam o potrzeby firm sponsorów i wyszło, że brakuje takiego miejsca, takiego styku połączenia wielu branż firm sponsorskich, takiego miejsca spotkań, gdzie te firmy będą mogły się przede wszystkim poznać, będą mogły wymieniać się doświadczeniami, rekomendacjami swoich biznesów, będą mogły też pozna- poznawać wiarygodnych organizatorów wydarzeń. Poproszono mnie o stworzenie takiego miejsca, które będzie kojarzyć sponsorów i organizatorów wydarzeń. Takim momentem ważnym dla mnie by, było stworzenie oddziału w Opolu, gdzie od stycznia tego roku, czyli dwa tysiące szesnastego, mamy drugi oddział klubu i dzięki temu już projekt jest też postrzegany ogólnopolsko, co daje nam no, zupełnie inne możliwości. Bo ja autentycznie kocham ludzi, bardzo wierzę w ludzi. Nawet same testy, zrobiłam kilka testów osobowościowych, potwierdzały, że mój profil, moja osobowość powinna organizować wydarzenia. Najmocniejszą stroną tego biznesu jest zaangażowana społeczność klientów. Członkowie klubu, zarówno w Lublinie, ale też członkowie, którzy są z nami w Opolu dopiero pierwszy kwartał, aktywnie włączają się w tworzenie klubu sponsora.
Jest bardzo wiele sympatii i przyjaźni między członkami, ale mamy też związki już sformalizowane. Jest to między innymi Fundacja Widzę Ciebie. Jeden z członków zajmuje się leasingiem, drugi prowadzi salon optyczny. Zupełnie bym się nie spodziewała takiego przebiegu sytuacji, że te dwie branże się połączą i stworzą fundację, która ma promować sport i pomagać malutkim sportowcom bardzo zdolnym. Te czterdzieści edycji w Lublinie i w ogóle pięćdziesiąt wszystkich ogromnie dużo mnie nauczyły o ludziach i o potrzebie biznesu, żeby być takim trochę swobodnym na luzie, że, żeby przełamywać schemat tej powagi prezentacji biznesowych właśnie żartem, swobodą. I to powoduje, że na, w naszych przerwach nie usłyszysz stukania filiżanek, tylko jeden wielki hałas, zamieszanie i później mój uśmiech, kiedy pięć minut próbuję sprowadzić gości z powrotem na miejsca. I to jest klucz sukcesu klubu, moim zdaniem.